Koncerty, uliczne festyny, konkursy wiedzy, muzealne noce i konferencje naukowe to tylko część wydarzeń, które zorganizowane zostaną w ramach Roku Toruńskich Zabytków dla uczczenia wpisania Torunia na światową listę kultury UNESCO.
Zdarzenie to, a więc wpis na listę, miało miejsce 15 lat temu, no niespełna jeszcze, bo w grudniu 1997 roku. Przypomnę także, iż Rada Miasta na mój wniosek uchwaliła rok 2012, ustanowiła Rokiem Toruńskich Zabytków. Te dwie oczywiście konkluzje, czy te dwa połączenia ze sobą są tutaj istotne, więc 15-lecie wpisania na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO i to, że mija to w roku 2012. Zaplanowaliśmy, iż 19 kwietnia będzie takie spotkanie, czy wydarzenia będą miały miejsce, które przypomną ten wpis, ale i także wiążą się z podsumowaniem dużego projektu, który wart był 21 milionów złotych, z tego środki Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego 12,5 miliona złotych, a projekt nosił nazwę Toruń Hanza nad Wisłą.
Rok 2012 ustanowiono Rokiem Toruńskich Zabytków dla uczczenia 15. rocznicy wpisania średniowiecznego zespołu staromiejskiego Torunia na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Przypadająca w tym roku rocznica jest doskonałą okazją do zwrócenia szczególnej uwagi na toruńskie zabytki, szczególnie te znajdujące się w obrębie zespołu staromiejskiego.
Przez cały rok zaplanowaliśmy 35 różnego rodzaju wydarzeń promocyjnych związanych ściśle, naukowych, kulturalnych, związanych ściśle z rokiem Torunia jako miastem zabytków, w którym uczestniczą nie tylko instytucje miejskie, ale także uniwersytet, Towarzystwo Miłośników Torunia. Szczegółowy program całoroczny, który jest programem otwartym, jest na naszej stronie internetowej, jest tam specjalna zakładka właśnie z tym motywem Roku Toruńskich Zabytków. Stamtąd mogą Państwo czerpać informacje i wiedzę na ten temat oraz mieszkańcy Torunia.
Duża liczba i piękno zabytkowych obiektów były od wieków i są nadal powodem dumy torunian, a także przedmiotem zachwytu turystów. Zachowane w Toruniu kulturalne dziedzictwo przeszłości to bezcenny dar dla całej ludzkości.
W październiku, między 22 a 25 października, z misją ekspercką do Torunia dla zweryfikowania wartości, które przedstawialiśmy jako te, które zasługują na to, aby Toruń znalazł się na liście Światowego Dziedzictwa, został zaproszony właśnie pan profesor Jonasz Glemża z Litwy, którego cała kariera zawodowa związana jest z ochroną zabytków architektury i urbanistyki. I potwierdzając swoim autorytetem, kompetencją i wiedzą zasadność tej aplikacji, doprowadził do tego, że 4 grudnia 1997 roku na 21 sesji zapadła decyzja, a dokument nosi datę 6 grudnia, jak Państwo wiedzą. Zatem zasługa pana profesora Jonasa Glemży, jego sympatia, jego rzetelna ocena wartości kulturowych, zabytkowych, historycznych i artystycznych zespołu Starego i Nowego Miasta w Toruniu została potwierdzona, uznana i tym samym Toruń został wprowadzony do grona, prestiżowego grona miast i miejsc wpisanych na listę Dziedzictwa Światowego UNESCO.
Ustanowienie roku 2012 Rokiem Toruńskich Zabytków jest okazją do podkreślenia i wyeksponowania faktu przynależności zespołu staromiejskiego w Toruniu do elitarnego grona najcenniejszych dla całej ludzkości obiektów dziedzictwa kulturowego wpisanych na listę UNESCO. Jest to również okazja do oceny, podsumowania i promocji dokonań w zakresie ochrony i rewitalizacji zabytków w Toruniu. W ramach obchodów wpisanie Torunia na światową listę kultury UNESCO odbędzie się też widowisko Światło i Dźwięk w ruinach Zamku Krzyżackiego.
To będzie jedyne widowisko, z tego co ja wiem, na pewno jedyne widowisko w tej formie prezentowane w Polsce. Nie ma takiego widowiska puszczanego na żywo i w takiej przestrzeni. Użyczył nam głosu i opowiedział tą historię znany aktor Adam Ferency, także myślę, że to jest też przyczynek do tego, żeby ludzi wokół tego spektaklu skupić.
Prestiżowa lista Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Naturalnego UNESCO jest spisem unikatowych, bezcennych dla ludzkości obiektów świata, świadczących o cywilizacyjnym dorobku człowieka. 6 grudnia 1997 roku na specjalnej sesji UNESCO w Neapolu na listę został wpisany zespół staromiejski Torunia, Stare Miasto, Nowe Miasto i Zamek Krzyżacki. Obok tak wspaniałych zabytków jak m.in. Śródmieścia Rzymu, Florencji, Wenecji, Grenady, Paryża, Awinionu, Lubeki czy Pragi.